Za piętnaście minut godzina ósma, niekryty krytyk, Radio Z.
Niekryty krytyk w Radiu Z.
Do wózeczka. Pora na podsumowanie tygodnia. Jadę. Krzysztof Ibisz. Nikt nie podejrzewał, że można jeszcze bardziej oszukać upływ czasu, ale on znów to zrobił. W nowej reklamie szamponu do włosów Krzysztof Ibisz wygląda tak, że klipem zainteresował się sam Pedobear. Skandal wokół pracy detektywa Rutkowskiego nie cichnie, ale udało się już odpowiedzieć na jedno ważne pytanie. Czy Duke Nukem, kultowy bohater kultowej gry, istnieje naprawdę? Tak, istnieje i mieszka w Polsce. Boja! Adele zdobyła sześć statuetek Grammy, a Lady Gaga żadnej. No. Niemcy wyszli na ulicę, aby po polsku podziękować nam za walkę w sprawie akta. Szkoda, że już nie mam dziadków, bo czuję, że zrobiliby epic face'a, gdybym im powiedział, że młodzi Polacy walczą ramię w ramię z młodymi Niemcami. Respekt. A na koniec smutna wiadomość dla fanów doktora House'a, czyli najchętniej oglądanego serialu w historii seriali. Producenci uważają, że trzeba wiedzieć, kiedy zejść ze sceny niepokonanym, ale wiecie, Michael Jordan też odszedł, kiedy był na szczycie i wrócił. A ja wrócę do was w poniedziałek. Miłego dnia życzę, Maciek Frączyk, czyli niekryty krytyk.
Niekryty krytyk w Radiu Z.